Nazywam się Karolina Sokół. Znajdujemy się na Wydziale Budownictwa i Nauk o Środowisku. Właśnie obroniłam pracę inżynierską na kierunku budownictwo. Tytułem pracy było projekt żelbetowej konstrukcji budynku Akademik. Polegało to na zwymiarowaniu wybranych elementów konstrukcji, co zrobiłam bardzo dobrze i jestem z siebie dumna. Pisanie pracy dyplomowej zainspirowało mnie do pogłębienia tematu projektowania konstrukcji oraz innych obiektów. W związku z tym wybieram się na drugi stopień na kierunku budownictwo, po czym po zakończeniu go rozpocznę, mam nadzieję, pracę w tym kierunku pod okiem konstruktora. Polecam studiowanie budownictwa na Politechnice Białostockiej ze względu na to, że mamy tutaj bardzo ciekawy poziom, zwłaszcza na konstrukcjach, tak, które jest jedną z trzech specjalności przy końcówce już studiów inżynierskich. Poziom jest dobry, można sporo wynieść, jest podstawa do tego, żeby zgłębiać interesujące ludzi tematy. I na pewno tutaj czy, czy promotorzy, czy wcześniej jeszcze wykładowcy chętnie w tym pomogą.